Szanowni Państwo, tak jak wspomniano, to nie będzie długa rozmowa, natomiast mam jedno bardzo zasadnicze, krótkie pytanie do pani doktor. Radom w strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju dokumentu strategicznego polskiego rządu jest jednym z największych ośrodków zakwalifikowanych jako grożącemu silną utratę funkcji społeczno-gospodarczych. Podczas panelu wspomnieli Państwo, że często paradoksalnie zagrożeniem dla takich miast jest budowa szybkich szlaków komunikacyjnych do dużych metropolii. Czy nie jest może przypadkiem tak, że niestety, ale czy takie miasta jak Radom, Częstochowa czy Bielsko-Biała powinny się mimo wszystko pogodzić z tym, że są takimi dużymi sypialniami metropolii? Czy jednak jest inna droga rozwoju dla takich ośrodków?
W kontekście może zacznę od komunikacji. Ja, mój punkt widzenia jest troszeczkę inny niż moich kolegów. Ja wprost przeciwnie uważam, że te szybkie połączenia kolejowe otworzyły w tym momencie możliwość dotarcia impulsów rozwojowych z tych naszych centrów rozwoju, jakim są aglomeracje duże miejskie, czyli, czyli te nasze metropolie krajowe, na tereny bardziej peryferyjne. Jeżeli by tych połączeń nie było, te tereny owszem, rozwijałyby się, może by były bardziej spójne wewnętrznie, natomiast impulsy te bardziej zaawansowane, te innowacyjne docierałyby do tych miejsc zdecydowanym opóźnieniem. Natomiast jeżeli chodzi o rolę, jaką powinien pełnić Radom, może wyjdźmy od tego, że Radom jest miastem poprzemysłowym. Przeżył bardzo duży kryzys, bo doszło do upadku branży, zarówno branży zbrojeniowej, jak i branży przemysłu lekkiego, który generował bardzo wysokie bezrobocie na poziomie dwudziestu do trzydziestu procent. To jest bardzo dużo. To ma swoje odbicie również w społeczeństwie, jeżeli chodzi o możliwości wchodzenia na nowe ścieżki rozwoju, ponieważ częściowo blokuje, ta, ta duża, to duże bezrobocie blokuje chęć poszukiwania nowej ścieżki rozwojowej, najczęściej raczej idzie w kierunku utrzymania tego, co było. I w wyniku czego większa, większa część tej energii idzie w kierunku rozpamiętywania te, tego świetnego okresu, w którym był Radom kiedyś, niż przyglądnięcia się temu, jak zmieniły się warunki zewnętrzne, jakie są obecnie główne kierunki rozwoju i jak w te główne kierunki rozwoju Radom się może wpisać. Więc jeżeli miałabym tutaj rekomendować dalszy rozwój Radomia, to przede wszystkim bardzo dogłębną diagnozę, popatrzenia, jak to miasto w tym momencie sytuuje się od strony dostępności komunikacyjnej, jakiego typu działalności gospodarcze może do siebie przyciągać, bo jeżeli popatrzymy nawet dostępność do tej do Warszawy, bardzo długo była blokowana przez silne zakorkowanie Janek, co to powodowało, że nawet jeżeli firmy rozpatrywały lokalizację swojej działalności, ta zła dostępność transportowa była jednym z głównych elementów, która wykluczała Radom, biorąc pod uwagę, że miast podobnej wielkości i o podobnym poziomie bezrobocia, czy podobnym poziomie, jeżeli chodzi o wykwalifikowaną kadrę, było w Polsce bardzo dużo i można było wybierać je zdecydowanie bardziej w tych miejscach, gdzie ta dostępność na przykład między innymi transportowa, w przypadku na przykład autostrady A cztery, bardziej preferowała te województwa południowej Polski.
Oczywiście na, na pewno na temat szans rozwojowych dla takich ośrodków jak Radom moglibyśmy dyskutować dłużej. Nasze dzisiejsze wydarzenie oraz miejsce, w którym się odbywa, pokazuje to, że na szczęście te rozwiązania są poszukiwane. Zapraszam Państwa teraz na krótką przerwę, gdzie po niej czekają nas jeszcze następne debaty.